Jeśli oglądasz ten film, to prawdopodobnie jesteś facetem, bo według statystyk prawie 98% oglądających ten kanał to mężczyźni. No i skoro jesteś facetem, to na pewno choć raz chciałeś się poczuć jak ten gość.
James Bond.
Czyli jak taki facet z charakterem, czyli ktoś, kto jest z jednej strony opanowany, ale z drugiej potrafi pokazać pazury. I zawsze dba o to, aby zrobić dobre wrażenie. No i ten gość z charakterem musi mieć także samochód. Tylko niekoniecznie musi to być auto Bonda, bo Bond jeździł różnymi samochodami, jak choćby takim Fordem Mondeo, które jest fajnym rodzinnym autem. Ale my nie tego szukamy, co nie? Mnie chodzi o taki samochód, który zrobi takie samo wrażenie jak Halle Berry na Jamesie Bondzie, czyli auto, do którego nie da się doczepić, takie bez skazy. Wiesz, abyś potem nie musiał słuchać jakichś dziwnych komentarzy w stylu:
Hey, schickes Auto.
dzisiaj poszukamy takiego auta, czyli takiego, którego nie można zgasić jakimś szyderczym tekstem, czyli auta, które nie ma skazy na swojej marce. Auta dla faceta z charakterem. Więc zapraszam Cię na te poszukiwania, które tym razem nie będą z innej perspektywy, tylko z typowo mojej perspektywy. Zanim zaczniemy, to kilka słów wyjaśnienia. Po pierwsze, ten film nawiązuje do serii wpisów, jakie znajdziesz na naszej stronie www. Linki na dole. Seria ta nazywa się Co wybrać i tam Mateusz Kania oraz czasem ja w luźny sposób wybieramy pewne samochody. Jakie? Pamiętaj, linki są na dole. W luźnym znaczeniu, czyli praktyczność, użytkowość czy rozsądek, to idzie na bok, a w grę wchodzą głównie emocje, czyli samo serducho. I tak samo będzie dzisiaj, czyli to będzie taka moja emocjonalna lista, w której wybiorę najlepsze, no według mnie, auto dla faceta z charakterem. I na pewno nie będzie to niemieckie auto. Okej, takie BMW 8 albo M8 by się nadawało, bo to przecież typowe Gran Turismo. No ale wiesz, co sobie ludzie pomyślą, jak przyjedziesz w BMW. A BMW powiadasz, no mój 18-letni syn ma BMW. Chuligański wizerunek nie pasuje do faceta z charakterem. No i także nie wybierzesz jego głównego konkurenta, bo jak powiesz, że przyjechałeś Mercedesem, to możesz usłyszeć. Mercedes mówisz, takim czymś to moi kierowcy wożą piwo do Biedronki. I zanim wytłumaczysz, że ty masz Mercedesa GT, SL albo SLR za grubo ponad bańkę, to już każdy będzie się rozglądać za ładnymi paniami.
Tak samo nie wybierzesz Audi, bo usłyszysz: a Audi, moja córka miała kiedyś Audi, takie małe, z Amelinium czy jakoś tak. Okej, a co z Porsche, bo 911 to idealne auto GT. Zgadza się, ale prędzej czy później ktoś rzuci hasłem, które często powtarzał Jeremy Clarkson. A 911 powiada, czyli taki współczesny Volkswagen Beetle, który został stworzony kiedyś dla... Niemcy odpadają, więc idziemy dalej. Jeśli nie Niemcy, to może coś z USA, bo przecież kiedyś amerykańskie auta były pełne luksusu. To było kiedyś. Słuchaj, bardzo lubię amerykańskie auta, ale my szukamy samochodu, który robi takie samo wrażenie na zewnątrz, jak i w środku. Czyli ma prawdziwą skórę, a nie materiały z odzysku, więc Ameryka odpada. Wraz z Teslą. Bo co powiesz świeżo poznanej dziewczynie, która chce pojechać do ciebie na drinka? Słuchaj, masz klucze i weź taksówkę, bo ja mam jeszcze 30 minut do naładowania. Baby. Japonia także odpada, bo zapytają się ciebie, czemu przyjechałeś koszykiem na zakupy. Bo japońskie samochody to kurduple, czyli małe samochodziki. Okej, jest Lexus, ale Lexus też się nie nada, bo kiedyś był powściągliwy, a dziś jest ostentacyjny. I bardziej pasuje do jakiegoś raperskiego klipu, a nie gościa w stylu.
Bond. James Bond.
Z podobnego powodu odpadają typowo sportowe marki oraz Włosi, którzy robią auta pełne emocji, ale są za głośne i za bardzo krzyczą. Patrzcie wszyscy, no jadę, no patrzcie! My potrzebujemy czegoś bardziej stonowanego od Włochów, dlatego wybierzmy się do Wielkiej Brytanii. Więc będzie to auto z Wielkiej Brytanii i najpierw musimy się zająć eliminacją rodzajów nadwozia. Bo do faceta z charakterem nie wszystko pasuje. Czyli nie pasuje SUV, nawet taki luksusowy, bo SUV-ami to się wozi dzieci do szkoły, a nie buduje wizerunek faceta z charakterem. Więc może jakaś limuzyna, czyli coś od Jaguara. Okej, ale na pewno to nie będzie model XE, bo jest za mały i mogą cię pomylić z przedstawicielem handlowym. Podobny problem jest z modelem XF, który także jest zbyt, no to takie auto dla ludu, więc możesz usłyszeć. Jaguar XF, no mam takie do wożenia psów tam na spacer. Więc pozostał na model XJ, który w latach 70. był właśnie taką elegancką limuzyną z charakterem. No ale od tamtego czasu trochę czasu minęło. A model z lat 2000, choć jest nowoczesny, to jednak z wyglądu jest za bardzo vintage. Więc musiałby to być najnowszy model, który jest nowoczesny, elegancki, ale zarazem drapieżny. Tylko tutaj także jest problem, jest to druga para drzwi. Czyli jeśli wysiądziesz z takiego auta, to mogą pomyśleć, że jesteś szoferem, a nie szefem wszystkich szefów, więc potrzebujemy dwudrzwiowego nadwozia. W tym Jaguar jest dobry.
Bo przecież Jaguar E-Type uznawany jest za najładniejszy samochód świata. Ale to nie może być klasyk, bo przy klasyku wiecznie trzeba grzebać i dłubać. No i nie możesz wyglądać tak. To musi być coś współczesnego i nie będzie to model XK, bo pierwsza generacja jest dla mnie zbyt grzeczna. Znowu druga lepiej pasuje, ale nie będę ukrywać, że moje serce jest przy modelu F-Type. Tylko obawiam się, że to w ogóle nie może być Jaguar, bo Jaguar ma problem z imidżem. Ludzie pamiętają, że zrobili Forda Mondeo z logo Jaguara, czyli model X-Type, więc usłyszysz. A, Jaguar, czyli ten ładny Ford, no. Okej, rozumiem, że każdy producent pożycza od kogoś, bo przecież taki Bentley ma technologię od Volkswagena. Ale oni mają to, co najlepsze. Tak jest, chodzi o silnik W12, który powędrował do Bentleya Continentala GT. I tego silnika nie można się czepiać. Znowu samego Continentala GT? Już tak, bo nie jest idealnym autem dla faceta z charakterem. Brakuje mu trochę pazura. I z czasem ten pazur zaczął rosnąć, bo pojawiła się wersja Speed, w której chodziło o duże szybkości. A do tego wersja po liftingu w Top Gear pokazała, że więcej w nim życia niż się wszystkim wydaje, bo wzięli go na odcinek rajdowy i radził sobie świetnie. Do tego była wersja ta najszybsza, czyli Super Sport, która jechała grubo ponad 300 km na godzinę i też brzmiała groźnie. No i nie zapomnijmy o wersji GT3R, która została przygotowana, aby jak najszybciej pokonać tor, co w sumie jest bez sensu, bo waży aż 2,2 tony. No ale jeśli chodzi o charakter, to sens nie ma sensu. No a teraz mamy najnowsze wcielenie, które jest jeszcze lepsze od poprzednika, no ale co z tego, skoro Bentley to także nie może być, bo jego charakter psują celebryci, którzy nie mają żadnego gustu. Jak choćby taka Paris Hilton, która kazała pomalować go na różowo. Marka Bentley, zresztą jak Rolls-Royce, jest jak biżuteria dla celebrytów, więc jak podjedziesz czymś takim, to usłyszysz. O, Rolls-Royce, a myślałem, że przyjechał ten raper, no ten, co on ostatnio spotykał się z tą, no z tamtą się spotykał, ona się z nim rozwiodła i ten, no wie. Pozostała nam jedna marka, czyli Aston Martin, który także nie jest bez skazy, bo wszyscy pamiętamy te przełączniki z Forda czy nawigacja z Volvo. No ale to, co najważniejsze, to miało charakter.
Aston serce ma właściwe, ale Aston ma także SUV-a. Tylko że dzisiaj wszyscy robią SUV-y od Lamborghini przez Bentleya po Rolls-Royce'a, więc SUV nie wpływa już negatywnie na prestiż jakiejś marki. Ogólnie znalazłoby się jeszcze kilka zarysowań na logu Astona, ale to co najważniejsze... Czekaj, czekaj, jest jeszcze to. No ale to nie wina Aston Martina, że musieli zrobić taki model do obniżenia CO2, ale urzędników UE, którzy sobie wymyślili, że Europa nie potrzebuje pieniędzy i miejsc pracy, więc na motoryzacji mają zarabiać Chińczycy. Dobra, wracając do tematu, Aston ma kilka rys na logo, ale ogólnie to nie ma się do czego doczepić, bo jak powiesz, że przyjechałeś Aston Martinem, to co ci powiedzą? A, Aston, bo Aston... No właśnie w tym rzecz, że nie zrobili żadnego popularnego auta, które nadawałoby się na taksi albo dla przedstawiciela handlowego, czy dla gosposi, tak jak mają Niemcy. Nie powiesz także, że Aston jest tandetny w takim znaczeniu, że zajmujesz miejsce w środku i zastanawiasz się, czy nie siedzisz czasem w fabryce chińskich zabawek, tak jak to mają Amerykanie. Nie powiesz także, że Astony nie mają odpowiedniej postury i jest wielkości koszyka na zakupy, tak jak to mają Japończycy. No i pomimo tego, że Aston potrafi być głośny, to jego wygląd nie krzyczy patrzcie wszyscy na mnie, patrzcie, tak jak to robią Włosi. Aston jest właśnie takim idealnym autem dla faceta z charakterem, bo do niego nie da się przyczepić negatywnej łatki. Przynajmniej ja nie potrafię. Pytanie jest tylko takie, który model wybrać? I choć bardzo, ale to bardzo podoba mi się nowy Vantage, to nie będzie to on, bo ma ten sam problem co Jaguar F-Type, czyli to jest taki chuligan, a my potrzebujemy czegoś z większą klasą. Więc będzie to coś z linii DB lub zbudowane z tej samej gliny jak choćby Aston Martin Virage, który jest piękny, ale ma jeden problem, jest to jego nazwa, bo nie jest zbyt popularna i pewnie usłyszysz. Virage, a co to w ogóle jest? A potem będziesz się musiał tłumaczyć i wezmą cię za nudziarza. Więc to musi być coś z linii DB. I tutaj mam problem, bo podoba mi się DB9 oraz DB11. Ten nowszy ma cudowną wersję DBS Superleggera, porządny system infotainment, a pod maską V12. Tylko z drugiej strony tutaj już jest turbo, a DB9 ma silnik wolnosący. Więc co wybrać? Powiem tak, może nie będę oryginalny i pójdę w ślady Jamesa Bonda i wybiorę DBS oparte na DB9, które brał udział w jednym z najlepszych pościgów filmowych.
Jak dla mnie najlepsze auto dla faceta z charakterem to właśnie Aston Martin DBS, bo jest eleganckie, ma zaczepne spoilery, ale nie jest tak krzykliwe jak Ferrari czy Lamborghini. A pod maską wolno ssące V12, no i jeździł nim sam James Bond. A ty co wybierasz? Daj znać w komentarzu. Pamiętaj także, że podobne historie znajdziesz u nas na stronie www, linki masz na dole w opisie, tak samo jak linki do Facebooka czy Instagrama, gdzie jest więcej motoryzacji z charakterem. No i nie zapomnij kliknąć suba, bo wybieramy się za tydzień w zupełnie inne tematy. No i najważniejsze, życie jest za krótkie, by jeździć autem. No właśnie, bez charakteru.